Dzień dobry. Dziś jesteśmy u Pani Marii, która od ponad 2 lat użytkuje drzwiczki do wanny OBD.
Witam Państwa, nazywam się Maryla Malawska, mieszkam w Krakowie, jestem emerytką. Jestem tu, bo chciałam Państwa zachęcić do zlecenia montażu drzwiczek do wanny.
Dzień dobry, Pani Mario.
Dzień dobry, witam.
<laughs> Spotkamy się tutaj, ponieważ skorzystała Pani z naszych usług montażu drzwiczek do wanny. Czym się Pani zajmowała przed emeryturą?
Przed emeryturą pracowałam jako pracownik naukowo-techniczny na Akademii Rolniczej.
Czy prowadziła Pani też zajęcia ze studentami?
No krótko, ale prowadziłam.
Jak wrażenia?
<laughs> No studenci zaskakują nieraz, także
A proszę mi powiedzieć, no bo już parę lat jest Pani na emeryturze, prawda?
Ja jestem na emeryturze już 20 lat.
20 lat. I jak nie brakuje Pani poprzedniego trybu życia?
20 lat. Ale skąd? Ja mam dużo innych zainteresowań. Namiętnie grywam w bridge'a, działam w klubie emerytów, ale staram się jednak być czynna, bo wiem, że ćwiczenia jednak dają bardzo dużo. Jestem bardzo, bardzo zadowolona, że jestem na emeryturze.
Około rok temu zdecydowała się Pani na montaż drzwiczek ortopedycznych do wanny. Proszę powiedzieć, co skłoniło Panią do tej decyzji?
Byłam u koleżanki, która też jest sprawna fizycznie. Pokazała mi, że ma coś takiego, ale jest bardzo zadowolona też, tak podobnie jak ja myślała przyszłościowo. 2 lata temu byłam osobą sprawną fizycznie, jednak myślałam przyszłościowo, bo wiedziałam, że dobrze już było i zdecydowałam się na montaż takich drzwiczek. I chcę Państwu powiedzieć, że to był strzał w dziesiątkę.
Jak wygląda wejście do wanny po montażu drzwiczek?
W tym momencie mogę nawet 3 razy dziennie wziąć prysznic, a przedtem jednak miałam pewne opory. A teraz bez problemu wchodzę do wanny. Apeluję do Państwa, zwłaszcza do seniorów. Inwestujcie w swoje bezpieczeństwo, dlatego że wypadek, kontuzja to jest moment, natomiast potem leczenie, zabiegi, rehabilitacja i powrót do pełnej sprawności niestety trwa długo i generuje spore koszty.
Proszę mi powiedzieć, jak wyglądał sam montaż?
Byłam bardzo mile zaskoczona, bo różne remonty tutaj w domu przechodziłam i widziałam, co się działo i jakie były konsekwencje. Tymczasem tutaj przyszedł pan, po parę godzin trwał montaż. Wszystko potem było wysprzątane ładnie.
A proszę mi powiedzieć, czy poleciłaby Pani nasze drzwiczki swoim znajomym? Rozumiem.
Mogę śmiało po prostu polecić, bo wiem, że to nie jest fuszerka i że to spełnia swoje zadanie w 100%.